Witam, oto moje obiecane pierwsze wrażenia z używania kierownicy Thrustmaster T M X Pro. Na początek pokażę Wam, jak działa i jakie opcje zapewnia jej sterownik, a na koniec zapodam jakiś gameplay z paru gier. Metalowe łopatki są dobrej jakości i zapewniają satysfakcjonujące kliknięcie. Słyszałem, jak ktoś kiedyś mówił, że jakością dorównują tym montowanym w prawdziwych samochodach. Nie jest to jednak jakość porównywalna z luksusowymi samochodami. Dostępnych dodatkowo mamy dziesięć solidnie wykonanych przycisków razem ze standardowym krzyżakiem. Oczywiście można pod nie przypisać dowolne funkcje. Na górnej części obudowy znajduje się wgłębienie z nazwą marki, a po bokach są otwory wentylacyjne. Do kabla zasilającego przyczepiona jest także taka łatka z ostrzeżeniem. Uchwyt jest mocny i zarazem łatwy do przymocowania. Przy montażu trzeba jednak uważać, żeby nie uszkodzić kierownicy, wkręcając śrubę zbyt głęboko. Uchwyt jest w stanie utrzymać kierownicę nawet podczas najostrzejszej jazdy. Trzeba się naprawdę postarać, żeby ruszyć ją z miejsca. Kierownica podłączona jest do zwykłego gniazdka oraz portu U S B. Po podłączeniu kierownicy do komputera lub konsoli trzeba dać jej chwilę na kalibrację. Jeśli przytrzymamy ją podczas tego procesu, może to spowodować błędy i nieprawidłowe jej działanie. Obok logo Xboxa znajduje się przycisk, którym zmieniamy tryb w zależności od tego, jakiej wersji zestawu używamy. Jeśli jest to zestaw ze sprzęgłem, lampka powinna świecić się na czerwono. Jeśli mamy tylko gaz i hamulec, na zielono. Z obudowy słychać, jak chodzi wiatrak. Jeszcze nie zdarzyło mi się przegrzać silnika, więc nie wiem, czy bardzo hałasuje na wyższych obrotach. W wersji Pro mamy oczywiście poza hamulcem i gazem też sprzęgło. Każdy z nich stawia moim zdaniem odpowiedni opór. Ogólnie są w porządku, jedyny problem, jaki zauważyłem, to to, że gaz okazjonalnie skrzypi, a sama platforma potrafi się czasem przesunąć na podłodze. Na szczęście rozwiązałem już ten problem, podpierając ją pudełkiem po zasilaczu. Do zestawu dołączony jest także mod do hamulca, który po zamontowaniu ma go utwardzić i poprawić jego feeling. Nie testowałem go jeszcze w praktyce, bo chciałem pojeździć więcej na stokowym hamulcu, żeby mieć dobre porównanie. Ze strony producenta możemy pobrać dedykowany dla kierownicy sterownik. Link do niego podam w opisie filmu. Sterownik pozwala nam na ograniczenie kąta obrotu oraz sprawdzenie, czy wszystkie przyciski działają jak należy.
Nie jest to zbyt ekscytujące, ale myślałem, że niektóre osoby to może zainteresować. W drugiej zakładce natomiast mamy możliwość przetestowania różnych efektów, które kierownica jest w stanie symulować. Na przykład jazdę po wyboistej drodze, awarię silnika, wybuch opony i wiele innych. Jest jeszcze też trzecia zakładka, w której znajdują się ustawienia siły force feedbacku. Czas przejść teraz do najciekawszej części filmu, czyli gameplayu. Na początek pokażę Wam, jak kierownica sprawdza się podczas jazdy w Assetto Corsa. Jako że jest to moja pierwsza kierownica, to nie potrafię jeszcze dobrze jeździć, co zresztą będzie widać. Przez większość czasu postaram się nic nie mówić, żebyście mogli posłuchać samochodu. Zwróćcie uwagę, jak kierownica reaguje przy uderzeniu w krawężnik. Na koniec puściłem kierownicę, żeby pokazać Wam, jak dobrze wykrywa wszelkiego rodzaju kolizje.
Dodatkowo pokażę Wam, jak responsywna jest na różne nierówności podczas prowadzenia pojazdu ze sztywnym zawieszeniem oraz jak zachowuje się, gdy wpadamy w poślizg. Kolejny jest DiRT Rally. Jeżdżę bez żadnych wspomagań, gra daje w kość i nie wybacza błędów.
Five, four, three, two, one, go. forty, left five half long, tightens three. And right three long over crest, continues past junction, don't cut. And left five over crest. And right three, forty crest, into caution crest jump maybe. And right four half long, tightens. And left four. Into middle over long crest. Into left four over eighty, don't cut, sixty. Caution right three long, stay mid, tightens over crest, sixty, long crest, jump maybe. Left six, eighty crest. Right six over crest bump, and crest forty through dip. Left three over crest, don't cut. And right three opens long. Into left six. Into turn right four, tightens three over crest. eighty. Right six half long over crest, jump maybe. Into middle over crest, jump. Into middle over crest and crest, sixty, crest, and left three opens long, don't cut. Into middle over crest, and right five opens crest, continues for one thirty, and, and tightens four, don't cut, sixty. Left six half long, one hundred. Left four over crest, opens long, sixty, middle over long crest, past junction crest, sixty. Small crest jump maybe eighty past junction, right six over crest jump maybe, and continues for one fifty over bump and crest, into right five over crest long forty.
Tie, jak widać tutaj tym bardziej jeszcze nie umiem jeździć, ale muszę przyznać, DiRT Rally na kierownicy zapewnia największe wrażenia z tej trójki gier. Ostatni jest Euro Truck Simulator dwa. Konfigurowalne przyciski naprawdę się tu przydają, do przypisania jest sporo potrzebnych funkcji. Jeszcze pewnie nie raz zmienię swoją konfigurację dla wygody. Poza centrowaniem kierownicy przy niskiej prędkości wszystko działa jak należy. Jest odpowiedni feedback podczas zderzenia. Na kimś, kto nigdy przedtem nie miał tego typu kierownicy, Thrustmaster T M X robi dobre wrażenie. Force feedback jest dokładny i jakość wykonania całego zestawu dodaje plusów do immersji. Jedynym problemem, jaki miałem od strony hardware'u, jest kabel R J dwanaście, którym podłączamy zestaw T trzy P A do kierownicy. Wtyczka w ogóle nie trzyma się gniazdka i wystarczy lekko zaczepić o kabel, aby się od niego odłączyła. Co do oprogramowania, sterownik daje nam wystarczającą kontrolę nad parametrami, a większość symulatorów jest kompatybilna z tym sprzętem, więc konfiguracja nie jest trudna. Póki co jestem bardzo zadowolony z tej kierownicy. Czy jest ona warta swojej ceny? Cóż, w tej kategorii cenowej na pewno jest jedną z lepszych opcji i myślę, że jest dobrym wyjściem dla kogoś, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z sim racingiem.